W Raszkowie policjanci dostają najbardziej typowe zgłoszenie, jakie może się pojawić tuż po godzinie 22.
Zgłasza.
Anonimowe zgłoszenie. Jakieś zakłócanie ciszy. Sąsiedzi na głośno śpiewały.
Ale zgłoszenie anonimowe, tak?
Cóż my tu mamy znowu, panie Szymonie?
Oj, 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 karamba. Niedopuszczalne.
Karygodny błąd.
Jestem tak głodny.
Co ty?
No. Podjedziemy, bo i tak musimy zatankować auto, jak się uda po tej interwencji. Wezmę sobie burgerka od razu też.
Z burakiem oczywiście.
Nie, bez buraka.
Zgłoszenie anonimowe.
Zawsze mnie to zastanawia, jak ktoś zgłasza zakłócanie spoczynku nocnego i chce pozostać anonimowy, to w końcu mu to przeszkadza, czy nie przeszkadza? Albo pan jest zły, że go nie zaprosili.
O, prędzej. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Wie pan co, mamy zgłoszenie, że jest troszeczkę za głośno.
Dobry wieczór.
No a czemu? No właśnie dlatego przyjechaliśmy się zapytać, dlaczego.
Pan jest właścicielem tutaj, tak?
Dobrze? Bo pan jest właścicielem, tak? Tylko my prosimy tylko, żeby pan ściszył tą muzykę i nic więcej.
Do mnie to jest chore. Jak będziemy donosić na wszystkich, no to sorry, tak?
Dobrze, wie ale...
Ja wiem, kto to zrobił. Ludzie się tu bawią, bogaci z młodym jest, biednym człowiekiem, my zrobiliśmy córce 20-lecie urodzin. Są bogaci ludzie i dzwonią, oni się bawili po 3 tygodnie.
Ale no ja pana...
My pana rozumiemy, aczkolwiek jest po 22.
Dobry wieczór. Tutaj pan jest z kim?
Ja bym chciał wiedzieć, o co chodzi.
A pan jest tutaj kim?
Pan jest tutaj?
Ale słucham, tylko chciałem się dowiedzieć, o co wam chodzi.
To jest syn, czy kto?
To jest?
Nie, no, ja chcę się dowiedzieć tylko, o co chodzi.
Ale niech pan nie podnosi głosu.
Nie, nie podnoszę głosu.
Ale
O co chodzi?
Ale kto zgłosił ogólnie?
Jest anonimowe, dobrze, ale...
Nie będziemy powtarzać się.
Chwila. Nie, oni nerwowo, oni nerwowo.
Ale...
Kto to zgłosił? O co chodzi?
Dobrze, halo, halo.
Proszę pana.
Co, spokojnie.
Spokojnie.
Powiedzmy, zapomnieliśmy się. Zamknij się. Zapomnieliśmy się.
Policja powinna za bramę wyjść.
Odsuń się ode mnie.
Policja za bramę.
Odsuń się ode mnie.
Spokój.
Weźmie pani,
dobrze?
Won mi stąd. Pozwól mi policji pracować. Zapomnieliśmy się, okej?
Ale niepotrzebne nerwy.
Niepotrzebne są te nerwy.
Przyjechaliśmy, wytłumaczyliśmy, o co chodzi.
My rozumiemy, że są urodziny, tak?
Tak, no ja ogarnę.
W pełni to rozumiem.
Po prostu I tyle.
mamy?
Tak, dokładnie.
To właśnie.
O to nam tylko chodzi.
No właśnie,
Ja bym poprosił panią, żeby pani zapanowała nad sytuacją, dobrze?
Jak się sąsiedzi bawią, to jest dobrze, a jak obcy, to już nie.
Ale no ja w pełni rozumiem, jeżeli jest konflikt, dobrze. Życzymy miłej imprezy.
Wszystko z naszej strony.
Ale wam powiem, chłopaki, szczerze.
Najlepsze życzenia od nas.
Najlepsze życzenia od nas.
Dobrze.
Ale powiem, to jest słabo.
No ale dobrze, ale ja pana rozumiem, w pełni pana rozumiem, pana...
Tutaj obok jak się bawią, to jest dobrze, a jak my się bawimy raz na rok.
My jesteśmy w pracy, przyjechaliśmy
w związku z interwencją. Wszystko.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Dobranoc.
Kurde, Robocop musi robić, żeby robić coś w życiu, ale który mu się lepiej powodzi, to jest kurde o.
Aj, alkohol. Alkohol zmienia podejście do życia. Ustalono to miejsce imprezy. Państwa poproszono, żeby troszeczkę ciszej się zachowywano, także poinformowano.
W Raszkowie zapadł zmrok. Policjanci Szymon i Mariusz mają plan.
Oj, Szymonie.
Dobra, Mariusz, plan jest taki. Jedziemy zatankować radiowóz, a przy okazji wrzucę coś na ruszt. I najprawdopodobniej padnie na szybkiego hamburgera.
Z burakiem.
Bez buraka. Ale bardzo ładne auto, nie?
Fajne, takie zgrabne autko.
No. Taki przód miał ładny, nie?
Wracając do jedzenia.
No.
Ja mam dzisiaj danie.
Jakie?
Pizza.
No.
Na waflu ryżowym. Z warzywami. Polecam, zielone.
Jak?
Polecam.
To da się wafel ryżowy zapiec?
Mhm.
Policyjną przerwę można odbyć na dwa sposoby. Na bogato oraz
Patrz, Szymon, i się ucz.
na zdrowo.
Moja pizza.
W Raszkowie prawie noc, a to godzina dyskotek oraz spożywania
Wiesz, co to jest za dźwięk?
Dawno tego dźwięku nie słyszałem.
napoju energetycznego.
No.
Przejedziemy koło dyskoteki, zobaczymy, jak się młodzież bawi. Normalnie ludzie spędzają sobotni wieczór i noc. Potem pojedziemy na drugą dyskotekę, sprawdzić, gdzie jest lepiej. Co ty na to?
Gdzie jest lepiej?
Mariusz, wjeżdżamy na teren objęty nadzorem.
Uuu, la la. Ale łupie, nie?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ten chłopak tak mi się zataczał, nie? Jak szedł parkingiem. Wziąłem mu kluczyki, bo za kierownicą, nie?
No.
Nie wiem, czy go możecie zbadać, tak? Czy...
Ale co, jechał, nie jechał?
Nie, ruszy, tylko mu wziąłem kluczyki, bo tam mi się zataczał, nie?
Dobra.
Dobry wieczór.
Mi tu ruszył i mówię, że ma cofnąć.
Policja Ostrów się kłania, starszy sierżant Szymon Szczepaniak. Pił pan czy nie? Damy pana badaniu na zawartość.
I mój kolega, ja nie rozumiem.
Pan nie rozumie. Dzień dobry. Mówi pan po polsku?
No, trochę.
Tutaj kolega wsiadł do auta, on pił coś dzisiaj?
Nie.
To niech pan mu powie, że będzie musiał z nami podejść do radiowozu i dmuchnąć. To niech pan mu powie. Tutaj, koledze, temu.
Powiedzieć koledze.
Jak mówię? Coś raz proszę?
Żeby pan przetłumaczył i powiedział koledze, że podejdzie z nami do radiowozu i wydmucha w alkomat, dobrze?
On nie wiem, no polsku.
Krótka piłka, pił czy nie pił?
Nie, nie pił.
No to dobrze, to podejdzie pan z nami do radiowozu, dobrze?
Mocno!
Dmuchać, dmuchać. Mocno, mocno.
Tak.
Musi pan mocno dmuchać, tak. Teraz, teraz.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Jeszcze.
Mocno. Poczekaj.
Daj.
Pokaż.
Mocno trzeba dmuchnąć.
Pokaż mu jak.
Dobra.
Dobra.
W Raszkowie policjanci ustalają trzeźwość jednego z kierowców.
Pan jest trzeźwy. No jest wszystko okej.
No, dziękuję.
Wszystko okej. Niech pan powie koledze, że jest wszystko okej.
Dziękuję.
Bo pan ogólnie miał podejrzenie, tak?
Tak, widziałem, że się Miałem podejrzenie tylko, nie? Nic tam się nie stało, nie? Tylko miałem podejrzenie, że może być pod wpływem, bo się zataczał mi tutaj.
No rozumiem. No.
Ale zataczał się, to znaczy co? No, badanie alkomatem.
No tak krzywo szedł, nie? Tu, widziałem, tak krzywo idzie, nie?
<laughs> Może zmęczony, albo... Bardzo fajnie, że pan zareagował. I fajnie, że akurat przyjeżdżaliśmy.
No.
<laughs> Tak się wszystko fajnie złożyło.
Już drugi raz.
Najważniejsze, że trzeźwy. Dzisiaj nic.
Dzisiaj nic.
No.
Zero.
W ogóle jak kierujesz, to nic.
Nie, cały czas nie, zero.
No. Bardzo dobre podejście.
Dobra. Oddaję prawo jazdy.
No.
Paszport.
No.
I kluczyki od auta. I spokojnej jazdy do domu.
Dziękuję, do widzenia.
Z naszej strony wszystko.
Dziękuję.
Do widzenia.
Czasem chciałoby się potańczyć, ale służba nie drużba.
Idziemy tam.
No.